Maurycy Polaski, Mój przekaz dnia.
Dzień dobry, kochanemu Państwu. Zdaje mi się, że to będzie jeden z krótszych odcinków, z krótszych piosenek, które wykombinowałem. To znaczy ja wykombinowałem tekścik, ułożyłem nowy. To już tydzień chyba minął od czasu, jak w IKEI w Krakowie <laughs> wydarzyła się dziwna sytuacja, że pewien pan ze słuchawkami na uszach dziwnym trafem zapomniał, zapomniał zapłacić za część zakupów. Byłem delikatny, a teraz tak po tygodniu pomyślałem sobie, że, no, że warto skonfrontować to z bardzo klasyczną piosenką z repertuaru Ewy Demarczyk. Przepraszam, gwałt będzie okrutny. No i ten walc, właściwie to trzy czwarte, takie wykrzywione mocno. Zapraszam. Poseł Berkowicz. Był sobie poseł Berkowicz, polityk nie żaden fiut. Przy kasie on umiał zrobić, no dowcip, no istny cud. Choć figlarz to nad figlarze, przy kasie złapał go cieć, a chciał żyć chłop pełnią wrażeń, bezpłatną patelnię mieć. I co pan, panie Berkowicz, dla pana wszystko jest git. Nic tylko dziób panu obić. Wstyd, panie Kądziu, wstyd. Ach, panie pośle Berkowicz, nie sprawił pan wielu szkód, ale za sprawą co zrobić, pociągnie się długo. No i już po paszkwilu, aczkolwiek nie mam jakichś specjalnych wyrzutów sumienia. Co do autorów oryginalnych piosenki, to pewnie Basia Bocian da cynę, bo ona zawsze jak nie dopatrzę tego, to ona mi zwraca uwagę i przysyła i Państwo też dzięki temu wiedzą, kto oryginalnie napisał tę piosenkę. Proszę Państwa, wtorek jest, czwarty listopadka i imieniny obchodzą Karol i Olgierd, a także Agrykola, Amancjusz, Jessica, Emeryk, Emeryka, Franciszka, Helena, Karol Boromeusz, Modesta, Mojżesz, Mszczujwoj, Mścisława, Mściwoj, Perpetua, Sendomir, Sędzimir i Witalis. No oczywiście wszystkiego dobrego Państwu, moim solenizantom. Nietypowe święto, dzień, hmm, dzień taniego wina. Pierwsze tanie wino wypiłem chyba w drugiej klasie szkoły średniej w basenie naszym, bo nasza szkoła miała basen, oczywiście nieużywany, pusty, no ale basen za szkołą i tam, tam, czo, czo. Wino, nie wiem, chyba kwiat jabłoni to był, tak pamiętam. E, pyszne. Przysłowie na dziś, gdy listopad mroźny, to lipiec niegroźny. Cytat dnia, dysponując zwykłymi talentami i niezwykłą wytrwałością możesz osiągnąć wszystko. No. Thomas Fowell Buxton. My możemy osiągnąć dzisiaj wszystko <laughs> przy pomocy gry słówek. Bącik Kasi. I mamy dzisiaj w Bąciku Kasi rozsierdzone piano. Wyobrażam sobie bardzo. Do widzenia.